Lista numer dwa, kandydat numer dwa, Jacek Protasiewicz. Moje zaangażowanie w sprawy publiczne zaczęło się już ponad trzydzieści lat temu. Jeszcze w P R L, kiedy o sprawy takie jak wolności obywatelskie, praworządność, demokrację trzeba było walczyć na ulicach. Potem, już w wolnej Polsce, razem z pierwszym prezydentem Wrocławia Bogdanem Zdrojewskim budowaliśmy nowoczesny europejski Wrocław, z którego dzisiaj jesteśmy tak dumni.
Jacka Protasiewicza znam ponad dwadzieścia pięć lat. Wiem, że takich polityków na Dolnym Śląsku jest zaledwie kilku.
W Parlamencie Europejskim angażowałem się w sprawy Polaków mieszkających na wschodzie, zwłaszcza na Białorusi, ale też sprawy ważne dla Wrocławia. To dzięki współpracy z Jerzym Buzkiem udało się doprowadzić do powstania Wrocławskiego Centrum Badań E I T Plus na Praczach Odrzańskich.
Od niemal pięciu lat pracujemy wspólnie z Jackiem Protasiewiczem, aby przybliżyć Europejski Instytut Technologiczny do Wrocławia.
Do dziś, jako parlamentarzysta w Sejmie Rzeczpospolitej Polskiej, angażuję się w pomoc lokalnym społecznościom w rozwiązywaniu ich konkretnych spraw tu, na miejscu, w naszym regionie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy! Dziękujemy!
Jacek Protasiewicz. Możecie na mnie polegać.
Jacek Protasiewicz to mój przyjaciel od lat. Zawsze mogłem na nim polegać. Wrocław i nasz region także. Potrzebujemy w Sejmie takiego posła.
W okręgu wrocławskim najlepszym kandydatem z list Trzeciej Drogi, naszym liderem jest Jacek Protasiewicz. Ja mogę zawsze na nim polegać. Wiem, że wrocławianie, mieszkańcy okręgu wrocławskiego, cały Dolny Śląsk może na nim polegać. To jest energetyczny, skuteczny, sprawdzony parlamentarzysta, dbający o interes Wrocławia i całego Dolnego Śląska. Warto na nim polegać i warto na niego postawić.